W poprzednim odcinku.
Klejnoty harmonii. Patrz, księżniczka Luna?
To postać z jakiejś starej bajki.
Sprowadzi noc na naszą krainę. Księżniczka musi dostać ten list niezwłocznie. Wiedziałam, że zaraz mi odpowie.
Moja kochana, życie młodego kucyka to nie tylko lektura. Zdobądź przyjaciół.
Wszystkie kucyki w tym mieście są stuknięte. Może księżniczka ma rację? Nie ma jej. O rety, księżniczka Luna.
Mój mały kucyk, mój mały kucyk. Mój mały kucyk, z nim co dnia przyjaźni czuję smak. Mój mały kucyk, kiedy ujrzę go, to pędzę jak wiatr. Czułe serce, magii czar, naszej przyjaźni wielki dar. Mamy razem przygód moc, w krainie marzeń. Razem dzień i noc, mój kucyku. Blask magii niech otuli dziś nas.
My Little Pony. Przyjaźń to magia. Część druga.
Brać ją! Ona będzie wiedziała, gdzie jest Celestia!
Nie radzę się zbliżać!
Wracaj tu! Ciemność? Na zawsze? A ta dokąd? Łapać księżniczkę Lunę!
Nie spałeś dzisiaj całą noc. Bardzo niezdrowo dla małego smoka. Klejnoty, klejnoty, klejnoty! O, nikt nie pokona księżniczki Luny bez klejnotów harmonii!
Co to takiego te całe klejnoty harmonii? I skąd w ogóle wiedziałaś o księżniczce Lunie? Może ty jesteś szpiegiem?
Nie gorączkuj się tak. Nie jest szpiegiem. Chociaż dobrze wie, co się tu dzieje. Mam rację, tak?
Dużo czytałam o księżniczce Lunie. Żeby się z nią zmierzyć, trzeba wejść w posiadanie klejnotów harmonii. Ale nie wiem, co to takiego, ani gdzie ich szukać, ani do czego służą.
Klejnoty harmonii, krótki przewodnik.
Jak go znalazłaś?
Stał sobie pod K!
O. Klejnotów harmonii jest 6, ale znanych jest tylko 5. Dobroć, śmiech, szczodrość, uczciwość i lojalność. O szóstym jak dotąd nic nie wiadomo. Według doniesień 5 klejnotów znajduje się w pradawnym zamku królewskich sióstr, który stoi w tak zwanym
Lesie Everfree!
A więc w drogę!
Zaraz, zaraz. Dzięki. To miło z waszej strony, ale powinnam to zrobić sama.
Nawet nie ma o czym mówić. My, kucyki, nie puszczamy przyjaciół samych do ciemnego lasu. Trzymamy się razem jak karmel i pieczone jabłka.
A zwłaszcza, gdy mamy na widoku pieczone jabłka. Co? Są bardzo smaczne.
Znaczy, że żadna z was tu nigdy nie była?
Chyba żartujesz. W takim miejscu? Kto by tu wchodził?
To okropne miejsce. Tu wszystko jest inaczej niż w Equestrii.
Jak to inaczej?
Tego żaden kucyk nie wie. A dlaczego?
Rainbow, weź przestań.
Bo żaden kucyk, który wszedł do lasu, już nigdy nie wrócił do domu! Fluttershy, szybko!
Ojejuniu, ojejuniu! Trzymaj się, spokojnie!
Applejack! I co dalej?
Na dół.
Pokręciło cię?
Nie bój się. Zobaczysz, że nic ci nie będzie.
Co ty wygadujesz?
Zaufaj mi. To, co ci mówię, to najszczersza prawda. Na dół i będziesz ocalona.
Przepraszam, nie jestem przyzwyczajona do dźwigania kucyków.
Gdy Pinkie i Rarity były bezpieczne, ja i Fluttershy machnęłyśmy salto i złapałyśmy cię w mgnieniu oka.
Wiem, Rainbow, też tam byłam. Jestem wam wdzięczna, ale musimy... O! Mantykora! Jak tu go ominąć? Lepiej do mnie nie podchodź! Moja fryzura!
Czekaj!
Juha! Chcesz mnie zabrać na przejażdżkę?
Czekajcie!
Kolej na ciebie!
Już się robi!
Czekajcie!
Rainbow!
Czekajcie!
Już dobrze. Och, moje biedactwo się skaleczyło.
Biedactwo?
Trzymaj się, bo teraz cię troszkę zaboli.
Fluttershy!
<laughs> Jaki śliczny, słodki koteczek z ciebie. Już cię nie boli, już będziesz grzeczny.
Skąd wiedziałaś o tym cierniu?
Nie wiedziałam. Wiem tylko, że każdy potrzebuje czułości.
Nie mogę patrzeć na te powykrzywiane drzewa.
Tylko tego nam brakowało.
Ten stary zamek może być o krok, a my go nie zauważymy.
Oj, nie widziałam cię, przepraszam.
Hej, jesteście tam?
Czyj to był ogon? Tutaj!
No pięknie, zdaje się, w coś wdepnęłam. To tylko błoto.
Pinkie, co ty wyprawiasz? Uciekaj!
No weźcie, nie rozumiecie? Gdy był ze mnie jeszcze mały szkrab, a słońce szło już spać.
Ja chyba śnię.
Po zmierzchu nawet zwykły krzak maszkarą mógł się stać.
Nie śnisz!
Chowałam się pod kołdrę, łykając słone łzy. Lecz babci mej głos odmieniał zły los, gdy radziła mi.
Ale co?
Śmiej się, Pinkie, a duchy pójdą precz. Rób zabawne minki, baw się z duchami, Pinkie, bo ważne jest, by humor mieć. Ha, ha, ha! Od ucha do ucha, śmiej się dziś z ducha. Chichocz niby chomik, gdy głupi duch cię goni. Nie bój się i chichocz, aż schowa się złe licho. Pinkie nie tępa twarz, nie ma się co złego ducha bać, niech idzie stąd i już nie wraca, bo straszyć Pinkie się nie opłaca, nie obawiam się i na przekór będę się głośno śmiać. <laughs> Śmiać, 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 śmiać! <laughs> Śmiać! Nie wiedziałam, że tu jest rzeka!
Co za los, co za los!
Proszę pana, co się stało?
Och, sam nie wiem. Siedziałem sobie w wodzie i rozmyślałem, gdy nagle ni stąd, ni zowąd pojawił się ten fioletowy dym, świsnął mi koło nosa i urwał mi kawałek prawego wąsa. Widzicie to? Teraz nie mogę znieść własnego odbicia w wodzie.
O wielkie mi rzeczy.
Tyle zamieszania przez głupi wąs?
Jak możecie tak mówić? Jesteście okropnie gruboskórne. O, mój ty biedaku, masz takie piękne, lśniące łuski.
No właśnie.
I taką dopracowaną grzywę.
To ostatni krzyk mody.
I takie zadbane pazury.
O, świeżutki manikir.
A cały efekt psuje ten obcięty wąs.
Wyglądam jak obszarpaniec.
To zbrodnia przeciwko dobremu stylowi i ja nie mogę tego tak zostawić.
O, co ty znów wymyśliłaś?
Czekaj, co ty chcesz?
O, mój prawy wąs! Mam obydwa wąsy!
Co za przystojniak!
Och, Rarity, twój przepiękny ogon.
O, nie ma o czym mówić. Krótkie ogony są w modzie. Poza tym ogon odrośnie.
Tak samo wąsy.
O, nurt się uspokoił. W drogę!
Zapraszam tędy.
To tutaj! Jesteśmy blisko klejnotów harmonii. Udało nam się!
Twilight, zaczekaj!
Ja będę pierwsza!
A ty nic, tylko spadasz i spadasz.
I co teraz?
Skrzydła!
A tak!
Rainbow!
Kto to?
Rainbow!
Ja się ciebie nie boję! Wyjdź do mnie!
Czekaliśmy na przybycie najlepszego Pegaza w całej Equestrii.
Proszę?
No, chodzi o ciebie, rzecz jasna.
Coś ty! Znaczy, no tak, o mnie. Ej, może szepnęłabyś o mnie słówko kucykom z Wonderbolts? Strasznie bym chciała się dostać do tej grupy.
Nie zrobię tego. Chcemy, byś została z nami. Z Shadowbolts. Jesteśmy najlepszą drużyną Pegazów w okolicy, a wkrótce będziemy najlepsi w całej Equestrii. Ale do tego musimy mieć kapitana. Najlepszego ze wszystkich.
Tak.
Najszybszego.
Tak.
Dzielnego i nieustraszonego.
Tak, wszystko pasuje.
Czyli ciebie.
Proszę bardzo! Tylko przymocuję ten most i już jestem z wami.
Nie! One albo my.
Rainbow! Co ty tam robisz? O niech to... Rainbow! Tylko ich nie słuchaj!
Więc...
Cóż, dziękuję za propozycję, ale moja odpowiedź brzmi nie. <laughs> Ale fajnie!
Dobra robota, Rainbow.
Wiecie, nie zostawia się przyjaciół nad przepaścią.
Ojej!
Śmiało, Twilight. Bardzo czekałaś na tę chwilę.
Klejnoty harmonii. Nareszcie! Ostrożnie, ostrożnie.
Raz, dwa, trzy, cztery. Jest ich tylko 5. A gdzie jest szósty?
Według księgi, gdy znajdzie się 5, iskra sprawi, że szósty klejnot się ujawni.
Chciałabym jeszcze wiedzieć, co to ma znaczyć.
Ja nie wiem, ale coś mi świta. Do tyłu. Nie wiem, co się może zdarzyć.
No chodźcie, nie przeszkadzajmy jej.
O!
Twilight!
Klejnoty!
Co się stało?
Możliwe.
Ale gdzie ona jest?
Twilight, gdzie ty jesteś?
Patrzcie!
Za mną!
Dziewczyno, żarty sobie stroisz?
O, jedna mała iskra. Szybciej, szybciej! O!
Nie! Nie!
Ale gdzie jest ten szósty klejnot?
Niemądra dziewczyno, myślałaś, że mnie pokonasz? Już nigdy nie zobaczysz swojej Celestii, ani słońca. Ciemność zostanie tu na zawsze!
Wydaje ci się, że możesz zniszczyć klejnoty harmonii? Otóż nie, bo to, co klejnoty sobą reprezentują, jest tu wśród nas!
Co?
Applejack, która mnie wsparła, kiedy wątpiłam, przedstawia klejnot uczciwości. Fluttershy, która współczuciem udobruchała Mantykorę, przedstawia klejnot dobroci. Pinkie Pie, która pokonała strach, śmiejąc się w twarz niebezpieczeństwu, przedstawia klejnot śmiechu. Rarity, która ukoiła cierpiącego węża, dając mu prezent, przedstawia szczodrość. A Rainbow Dash, która przedkłada przyjaciół ponad własne pragnienia, przedstawia lojalność. Dzięki tym wspaniałym cechom przebrnęłyśmy przez wszystkie twoje pułapki.
Brak ci szóstego klejnotu. Iskra nie podziałała.
Mylisz się. Iskra podziałała. Zrozumiałam to, gdy dotarło do mnie, jak się cieszę, że was słyszę, że was widzę. Tak wiele dla mnie znaczycie. Iskra zapaliła się we mnie, gdy pojęłam, że wy wszyscy jesteście moimi przyjaciółmi. Bo widzisz, księżniczko, klejnoty jaśnieją dzięki iskierce, która mieszka w naszym sercu. To z niej bierze się szósty klejnot. Klejnot magii.
Nie! Nie! Nie!
O, łeb mi pęka.
<laughs> Czy wszystkie kucyki są całe?
Na szczęście!
Och, Rarity, jaki on piękny.
Prawda? Już nigdy go sobie nie obetnę.
Nie, twój naszyjnik pasuje idealnie do twoich plamek.
A? Twój tak samo. I mój też! I mój też! Wspaniale!
Wiesz, Twilight? Myślałam, że ty tylko tak sobie gadasz. Ale widzę, że naprawdę przedstawiamy klejnoty harmonii.
To wszystko prawda.
Księżniczka Celestia.
Twilight Sparkle, moja wierna uczennica. Wiedziałam, że ci się uda.
Ale mówiłaś, że to tylko stara legenda.
Mówiłam, że powinnaś znaleźć przyjaciół. Nic ponadto. Przeczułam, że księżniczka Luna powróci i wiedziałam, że masz w sercu magię, która ją pokona. Jednak nie mogłaś jej uwolnić, póki nie znałaś cudu przyjaźni. Teraz ktoś jeszcze musi go poznać. Księżniczka Luna. Minęło 1000 lat, odkąd ostatnio cię widziałam. Chyba już czas zapomnieć o różnicach. Miałyśmy panować razem, droga siostro.
Siostro?
Czy przyjmiesz moją przyjaźń?
Wybaczysz mi? Tak bardzo za tobą tęskniłam, siostro.
I ja za tobą też.
Ej! Wiecie, co trzeba zrobić? Urządzić imprezę!
Co cię gryzie, moja uczennico? Nie cieszysz się, że misja się skończyła i że możesz powrócić do swoich studiów?
No właśnie nie. Ciężko mi będzie zostawić moich nowych przyjaciół i odejść.
Spike, notuj proszę. Ja, księżniczka Celestia, powierzam mojej wiernej uczennicy Twilight Sparkle nową, ważną misję dla Equestrii. Będzie studiować magię przyjaźni, a później przedstawi mi raport ze swego nowego domu w Ponyville.
Dziękuję ci, księżniczko. Obiecuję, że cię nie zawiodę. Zobaczysz.
Czy to nie wspaniale? Cieszycie się? Bo ja się cieszę! Nigdy się tak nie cieszyłam, tylko kiedy zrobiłam... O, ale no wiecie, no to...
Wersja polska na zlecenie Mini Mini Masterfilm. Reżyseria Agata Gawrońska-Bauman. Dialogi polskie Magdalena Dwojak. Dźwięk i montaż Jacek Osławski. Kierownictwo produkcji Katarzyna Fijałkowska. Tekst piosenki Andrzej Brzeski. Kierownictwo muzyczne Piotr Gogol. Wystąpili Magdalena Krylik, Julia Kołakowska-Bytner, Monika Kwiatkowska, Agnieszka Mrozińska, Monika